Serce Matki Kazimiery ogarniało cały świat. Każdy nędzarz, chory biedak to najmilszy dla niej brat.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Czwarty dzień marca, dzień, którym czcimy święto, uroczystość nawet w diecezji radomskiej, uroczystość świętego Kazimierza Królewicza, który jest głównym patronem diecezji radomskiej, na terenie której jest nasze miasto Kozienice i nasza czcigodna służebnica Boża, która nosiła ziemskie imię Królewicza Kazimierza, służebnica Boża Kazimiera Gruszczyńska, w dniu jej ziemskich urodzin. Chcemy modlić się o rychłą beatyfikację służebnicy Bożej. Wypraszamy potrzebne łaski dla tych miejsc, które jej imię noszą. Jesteśmy w Domu Pomocy Społecznej, które jest jej imieniem nazwane. Przywołujemy więc naszą świętą patronkę, prosząc o potrzebne łaski dla wszystkich mieszkańców tego domu, dla wszystkich pracowników. Prośmy o błogosławieństwo dla naszego miasta, dla samorządu, dla władz powiatu, które sprawują opiekę, także tą materialną nad tym miejscem. Niech Pan Bóg daje potrzebne łaski, wzrost i siły do tego, byśmy godnie mogli Boga wielbić przez wstawiennictwo czcigodnej służebnicy Bożej Kazimiery Gruszczyńskiej.
Czytanie z mądrości Syracha. Będąc jeszcze młodym, zanim zacząłem podróżować, szukałem jawnie mądrości w modlitwie. U bram świątyni prosiłem o nią i aż do końca szukać jej będę. W jej rozkwicie, jakby dojrzewającego winogrona, rozradowało się nią me serce. Noga moja wstąpiła na prostą drogę, od młodości mojej idę jej śladami. Nakłoniłem tylko trochę ucha, a już ją otrzymałem i znalazłem dla siebie rozległe wykształcenie. Postąpiłem w niej, a temu, który mi daje mądrość, chcę oddać chwałę.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mojego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i aby owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Już na samym początku Eucharystii ksiądz celebrans, ksiądz Dariusz, przypomniał nam, co to za dzień i w jakim celu gromadzimy się, aby w tej chwili dziękczynienia Panu Bogu, jaką nazywamy Eucharystię, dziękować za wszystkie łaski i dobro, dziękować za To miejsce, w którym jesteśmy, dziękować za nasze miasto, dziękować za tych, którzy są gospodarzami ojczyzny, miasta, powiatu i gminy, dziękować Panu Bogu za Kościół, w którym żyjemy, rozwijamy się i z którym kroczymy drogą naszego ziemskiego życia za przewodnictwem naszego Pana i Zbawiciela do domu Ojca. Dziękować za historię, za ojczyznę. Gromadzi nas święty Kazimierz i to dzieło, które jest niejako pokłosiem jego życia, ale także i życia tych, którzy go naśladowali. Święty Kazimierz żył w bardzo ciekawych czasach, można by powiedzieć złote czasy naszej ojczyzny. To koniec XV wieku. Książę Królewicz. Współcześni nazywali go człowiekiem modlitwy. Często przedstawiony jest jako ten, który kilka godzin modlił się w świątyni, a nawet jeszcze przed świątynią, mimo zamkniętych kościołów, on już czekał na modlitwę. Może nie jeden zakonnik czy proboszcz jeszcze nie zdąży wstać, a on już modlił się tam, zanosząc modlitwę i mówiąc, że przede wszystkim to była modlitwa wstawiennicza przez wstawiennictwo Matki Bożej. To był taki królewicz maryjny, można by powiedzieć. Patron do tej pory Litwy i patron naszej ojczyzny. Umiłowany, bardzo wspaniały człowiek. W dniu jego śmierci i po śmierci cała Litwa i nasza ojczyzna żyła niejako w żałobie. To jest pierwsza niejako postać, która uczy nas czegoś i jest patronem wielu wspaniałych dzieł. Jezus Chrystus, nasz Mistrz i Pan, zaczynając jakby publiczną działalność w swoim słynnym kazaniu na górze, znamy słowa, które do nas skierował: błogosławieni ubodzy w duchu. Błogosławieni, błogosławieni, błogosławieni. 8 błogosławieństw. To pierwsze. Błogosławieni ubodzy w duchu. Ktoś by powiedział, czy w tamtych czasach, czy dzisiaj to jest jeszcze aktualne, czy to jest potrzebne. Błogosławieni ubodzy w duchu. Chyba tak. Kiedy patrzymy na samych siebie, Na nasze rodziny, kiedy patrzymy na znajomych, na współczesnych chrześcijan, na współczesnych niby świętych i tak dalej, jakże potrzebne jest to błogosławieństwo. Wielu z nas żyje tak, jakbyśmy oddawali cześć nie Panu Bogu, ale bożkom. Wielu z nas żyje tak, jakbyśmy zapomnieli o tym, kto jest najważniejszym, o którym pamiętał w Starym Testamencie prorok Syrach, który dzisiaj słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, o tym, o którym pamiętał święty Kazimierz, o tych, którzy noszą to imię Kazimierza, Kazimiery i o tych, którzy poszli naśladować, wypełniać słowa Chrystusa Pana z góry ośmiu błogosławieństw. Bardzo często wielu z nas ma te wszystkie rzeczy, które są na ziemi i traktuje je jako bożki, jako najważniejszy cel naszego życia. O wszystkim często zapominając. Często właśnie zapominamy, że tym wszystkim zawdzięczamy Panu Bogu przede wszystkim to, co otrzymaliśmy. Błogosławieni. Błogosławieni ubodzy w duchu. Chyba to dobrze, doskonale rozumiał patron dzisiejszego dnia, święty Kazimierz. Był księciem, królewiczem. Pomagał mu ojciec w zarządzaniu krajem, ojczyzną. Pomagali mu święci ludzie. On dużo pomocy otrzymał, ale jakże bardzo często potrafił ukazać, co jest najważniejsze. Kto jest najważniejszy? Czy potrafię dzisiaj wznosić swoje ręce do Pana Boga i czy potrafię szukać tej wspaniałej, pięknej mądrości Boga, o którym kilka wieków przed przyjściem Chrystusa mówił prorok Syrach. Uklęknę, skłonię moją głowę przed mądrością, która przewyższa wszystko. Wśród rzeszy wspaniałych ludzi, którzy także wzięli sobie do serca, wypełniając to polecenie i to zadanie, które dał nam Chrystus. Była patronka także i tego miejsca, Kandydatka na ołtarze, matka Kazimiera Gruszczyńska, która też nas gromadzi i która też w swoim życiu pozostawiła dzieło, które trwa aż do dnia dzisiejszego, chociażby w osobach sióstr zakonnych, franciszkanek, które także mają za zadanie służyć tym, którzy najbardziej potrzebują. A dzisiaj jesteśmy w tym miejscu. Jaki jest owoc tego wszystkiego? Mamy nadzieję, że jest dobry. Po ludzku to możemy różnie oceniać. Po ludzku. Ale Pan Bóg najlepiej wie. On jest Panem głębi mojego serca, mojej duszy, moich intencji, pragnień, mojego życia. Dziękujemy także Panu Bogu za życie tej naszej mieszkanki, jakbyśmy powiedzieli, pochodzącej z Kozienic, której imię do dnia dzisiejszego jest znane, powtarzane. Każdego 17 dnia miesiąca, chociażby u sióstr zakonnych, kiedy gromadzimy się we mszy świętej, prosząc o wyniesienie na ołtarze, o jej beatyfikację. To dzieło, które rozpoczęła chociażby w kolejnych sercach zastępczyń i tych, którzy idą wypełniając przykład jej życia, życia jej patrona, świętego Kazimierza i nauki Jezusa Chrystusa, który jeszcze nam raz przypomina chociażby słowa, abyśmy byli ubodzy duchem i abyśmy potrafili służyć innym ludziom.
Przez wstawiennictwo służebnicy Bożej Kazimiery Gruszczyńskiej przedstawiajmy dobremu Bogu nasze prośby i nasze błagania.
Módlmy się o Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski dla mieszkańców tutejszego domu pomocy, personelu, jak również wszystkich zaangażowanych w pracę Domu Pomocy Społecznej imieniem Sługi Bożej Matki Kazimiery Gruszczyńskiej, aby dobry Bóg za wstawiennictwem patronki dnia dzisiejszego obficie udzielał wszelkich łask na miarę indywidualnych potrzeb. Ciebie prosimy. W dzień imienin założycielki Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Cierpiących, Matki Kazimiery Gruszczyńskiej, prośmy o rychłą beatyfikację jej, a także o dar powołań do Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Cierpiących, by nigdy nie zabrakło serc gotowych do niesienia pomocy wszystkim potrzebującym. Ciebie prosimy.
Zapłać księdzu dziekanowi Władysławowi, że z bogactwa jego serca, myśli i intelektu dzisiaj spłynęło tyle mądrości do naszych serc. I to wszystko tutaj za matki Kazimiery. No i siostrom z Warszawy, że zaszczyciły nasze progi, naszą parafię. No i ten dom przede wszystkim, który przecież jest domem wielu mieszkańców, więc i dyrekcji, i starostwu za tą wspólną naszą Eucharystię, dziękczynienie Panu Bogu za wspólne trwanie z ludźmi, którzy potrzebują tej opieki Bożej miłości, ale też i ludzkiej życzliwości. I o to prosimy, błagamy za wstawiennictwem służebnicy Bożej Matki Kazimiery, prosząc o jej beatyfikację, wiele możemy wyprosić, wybłagać. Więc dzisiaj o to niebo prosimy, by właśnie przyjęło nasze wołanie, naszą modlitwę o jej beatyfikację. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
To nasze kolejne spotkanie, które zaaranżowało niebo za wstawiennictwem naszej Matki Założycielki, już czcigodnej Sługi Bożej Matki Kazimiery Gruszczyńskiej. Chciałam w imieniu Matki Kazimiery <laughs> podziękować wszystkim tutaj w Domu Pomocy Społecznej jej imienia, kapłanom, którzy sprawowali Eucharystię i beatyfikację, księdzu proboszczowi Dariuszowi, księdzu dziekanowi Władysławowi, za to, że złożyli to, co najcenniejsze, dar Chrystusa, z prośbą ku Bogu Ojcu, żeby dał tę łaskę cudu za wstawiennictwem Matki, aby mógł rozpocząć się drugi etap jej procesu, właśnie procesu o cudzie, który sfinalizowałby tak naprawdę to nasze błaganie o jej beatyfikację. Pragnę bardzo serdecznie podziękować pani przedstawiciel powiatowych władz, pani staroście Małgorzacie Bebelskiej za wierne trwanie z nami i też jako takiego przyjaciela zgromadzenia Matki Kazimiery od tylu, tylu lat, że jest z nami, a też jest właśnie przedstawicielem tych, którzy z ramienia władz opiekują się tym domem. Pani dyrektor Elżbiecie, która z takim gorącym sercem tutaj zaangażowała się w zorganizowanie tego święta.
Przede wszystkim też tym, którzy tutaj żyją i pracują, mieszkańcom. Bez nich nie byłoby tego święta i wierzymy, bo jest to miejsce tak zwanego starego szpitala w Kozienicach, który pamiętała jeszcze założycielka, bo właśnie tutaj na prośbę hrabiego Jana Zamoyskiego przysłała siostry. Więc tworzyły to miejsce z cierpiącymi. W tej chwili jest tutaj dom opieki, dom pomocy społecznej, są mieszkańcy i ja wierzę, że matka Kazimiera, która z takim zaangażowaniem tutaj posyłała siostry, chciała, żeby służyły cierpiącym, że teraz też patronuje temu miejscu, wyprasza potrzebne łaski. Bardzo dziękuję też całemu personelowi. Tutaj też jako nowicjuszki zdobywałyśmy takie pierwsze nasze doświadczenia pielęgniarskie, bo przychodziłyśmy z siostrami, które tutaj pracowały, więc jest to takie bardzo bliskie temu sercu, więc też jesteśmy sercem z mieszkańcami, ale też z personelem. Ja bardzo serdecznie dziękuję tym, którzy też służą panom za kamerą, za aparatami, <laughs> którzy są, bo zawsze są z nami, tym, którzy są na zapleczu, tak rzadko się dziękuję.
Dzięki nim idziemy w świat.
Dzięki nim pójdziemy w świat i matka Kazimiera też.
I matka Kazimiera.
A rzeczywiście padło dzisiaj takie pytanie, kto się nami interesuje też poza, więc naprawdę interesuje się Stolica Apostolska, ale też wiele, wiele osób z całego świata, bo mamy profil taki właśnie internetowy, gdzie zaglądają ludzie z całego świata i z wszystkich kontynentów. Tam są tysiące wejść, więc proszą też o to, żeby propagować matkę, żeby przysłać materiały o jej życiu, o działalności. Więc jeszcze raz składam to ogromne dziękczynienie i moim współsiostrom, matce generalnej, siostrze przełożonej tutejszej i też z siostrą Joanną, Donatą, naszej Paulince i Walerii, która gdzieś tam zniknęła, więc też bardzo, bardzo się cieszymy, że też możemy tutaj być, że mogłyśmy się wspólnie modlić. Też zachęcam, żeby się modlić za wstawiennictwem matki.
Taka kropka nad i.
W tym roku urodziło nam się dwóch zdrowych chłopców. Były dwie wyproszone ciąże, dla Karoliny i dla Kasi, i obydwie, Kasia miała zagrożoną ciążę, urodził się Ignaś, a w połowie stycznia też Tadzio. Ale jest to Karolina urodziła, tak? Jest też prośba, ponieważ o modlitwę za nienarodzonego Kazia to przyszła intencja wczoraj, ponieważ tam jest sprawa, że zaczynają, coś się dzieje z nereczkami tego dziecka, więc też mama prosi, nosi je pod sercem, prosi o modlitwę. Wierzymy, że matka Kazimiera wyprosi łaskę, bo mówi, że my mamy szczęście do dzieci, nam się rodzą dzieci, dużo jest wyproszonych właśnie. Także zachęcamy wszystkich, żeby się modlili. Ale to się chłopcy urodzili. <laughs> Dużo dobra życzę wszystkim. Niech matka Kazimiera wspiera i życzę takim wszystkim, mimo Wielkiego Postu, takiego radosnego świętowania dzisiaj. Myślę, że niebo się nie obrazi.
Serce Matki Kazimiery Ogarniało cały świat. Każdy nędzarz, chory biedak to najmilszy dla niej brat. Miłością ogarniaj wszystkich, miłością Twojego Pana, bo tylko miłość jest twórcza, lecz miłość jest niekochana.